Dobra, dawaj udostępnij ekran. Ekran.
Ale nagrywasz.
Bo nagrywam. No będziemy nagrywać Minecrafta. Minecrafta. Minecrafta.
Kurde, przyda mi się jeszcze trochę bloków. Dobra, no to udostępnię z dźwiękiem. Tylko zaraz mamy lekcję za minutę.
No ale nie wiadomo, czy będziemy mieli lekcję.
To w sumie sprawdzę. Na wszelki wypadek.
No dobra.
Nie będziecie mieli lekcji, bo pani pisała, jest awaria internetu. Słyszysz, co ja mówię do ciebie? Przed chwilą dostałam od pani informację.
A, dobra, to czyli nie będziemy mieć matematyki, okej.
Nie wiadomo, czy dzisiaj będziecie mieli.
Właśnie twoja mama cię poinformowała, tak, młody?
No tak, nie. I jeszcze moja mama powiedziała, czy nie wiadomo,
Nie wiadomo, czy w ogóle dzisiaj będziecie mieli lekcję jakąkolwiek.
jakąkolwiek, czy będziemy mieli. Nie wiadomo.
Pani,
Bo jeszcze zostały nam trzy lekcje, dwie matematyki i angielski zostało na planie.
No to nie wiadomo, czy będziemy mieli.
no to zada wam pani.
Chyba. Dowiemy się może później.
No dobra, no to dowiemy się. Ale to w przyszłości. W przyszłości.
W przyszłości to trochę długa droga.
Dobra.
Twojej mamie może później dopiero powiem, dopóki jak wróci do domu moja mama. Poinformuję też mojej mamie. Dobrze, młody?
No dobrze, dobrze. No.
To powiem mamie. Dlatego nie ma, jest awaria netu. Co tam jeszcze?
A dlaczego masz tylko jedną świnię?
Nie wiem. Dlatego tak ją właśnie zakładałem w ogóle.
Mówiłem ci, że masz tylko dwie, mieć dwie świnie,
A ja może będę miał drugą świnię, dopóki jak złapię drugą świnię. Dobra.
bo właśnie
Mam jeszcze kwarc.
chcę, żebyś nazwał
Młody, a jak zrobić podłogę? Z obsydianu czy z kwarcu?
z obsydianu. A co chcesz zrobić więzienie?
Dobra.
Więzienie?
Nie, robię dom.
No to zrób jeszcze więzienie. Więzienie.
Więzienie zrobię gdzieś indziej.
Na przykład w kopalni.
Kopalni się nie zmieści, to muszę znaleźć dobry teren właśnie na ten.
Kopalni.
Od piglinów trochę dostałem obsydianu.
Od piglinów. A co ty byłeś we...
Dobra, wejdę do Netheru, to sobie sprawdzę. Wezmę trochę złota. Wezmę kreatywa.
Czemu ty... Nie, nie. Nie kreatywnie.
40 złota mam. Dobra, no to wejdę do tego portalu. Koło wioski znalazłem ten portal.
Aha.
Koło wioski.
Myślałem...
Ja w tym biomie się rozponowałem tu.
Idź do piglinów. Piglinów.
Dobra, znalazłem pierwszego ochotnika.
Dobra, wrzucę mu trochę właśnie płotka.
Tutaj masz złoto, pani.
Dałem nederową, sztabkę nederowej cegły. Tyle może by wystarczyć.
Sztabkę na drogę. Dlaczego o...
Jezus.
O Jezus, nie!
Kurde, muszę się podnieść, bo... Kurde, prawie się spaliłem. A Jezus. Czekaj, może dam jeszcze złoto. Po co? Całego. Masz, panie Minku, masz trochę. Tyle mu dam. Temu. Dobra. Muszę właśnie trochę zaoszczędzić trochę ekwipunku.
Masz fireballa. Fireballa.
Dobra, dostałem żwir. Wyrzucę jakąś skórę do lawy.
Tylko nie spal. Nie spal.
Dobra, nie spalę się, spokojnie. Dostałem piasek dusz. Mam jeszcze obsydian. Uderzył mnie trochę.
Nie bij tych gości.
Ale oni mnie biją.
No wiem. O kurna.
O, na hita go załatwiłem.
Dobra, ten się sam pobił. Ale będę cię gonić.
O, jeszcze płaczący obsydian dostałem. I trochę skóry. Dobra, wyrzucę tą skórę. Kurde, nie dostałem. Tylko płaczący obsydian mam.
A nie potrzebujesz skóry? Skóry?
No trochę. Teraz muszę się dostać, kurde.
Game mode, creative. Creative.
Wyrzuciłem najlepszy mieczyk. No i straciłem.
No i spalił się.
Moje świetne cienie, no nie, kurna.
Moje świetlne cienie. Cienie.
Mi nazwałeś kiedyś.
Tak nazwałem.
Dawno temu. Trudno, wezmę nowy mieczyk.
Kurde,
Dobra, lecę do kowadełka.
moje świetlne cienie. Cienie.
Dobra, świetne cienie, jeszcze raz go nazwę. Świetlne cienie. Dobra.
Kurde,
Ile rzeczy w ogóle dostałem od nich, o kurde.
matko jest.
Ja mam przecież zbroję przecież.
Moje świetlne najlepsze.
To było.
I nazwę ten film.
Kurde, ile rzeczy. Ile tu cwaniaczków.
Ej, młody, i nazwę tą premierę
Kurde. Zaraz zginę.
Dawid stracił mieczyk. Miecz.
Dawno też nagraliśmy taki filmiczek. Nie? Może trójzęba użyję. Mam surowy schab właśnie zdobyty.
To w sumie, że
Mam dodatkową broń dodatkowo. Co tam wyrzucę do lawy jeszcze?
może ten trójząb. Trójząb.
Nie, trójząb zostaje. To może wyrzucę i to wyrzucę. Nasionami zawsze wypadają, więc też by się.
Dobra, trochę kwarcu do
Dobra, biorę killa. Dobra, to się skillnę do swojego łóżeczka.
Dawid 09.
Nazywam na Minecrafcie. Skórę sobie schowam. Czerni tylko schowam, kwarcu też schowam. Ogniską tylko sztukę dostałem ognistej kuli. Dobra. Mam zbroję jeszcze wytrzymałą, więc jeszcze jest.
Dobra, jeszcze troszeczkę
Przyda mi się diamentową właśnie zrobić. To znaczy nederytową. Ja gadam.
nederytową. Nederytową.
To ja gadam.
Ostry.
Ostrość 3. Szerokie ostrze.
A ty miałeś tam takie coś? Takie...
Nie, tak, dodam szerokie ostrze, ostrość 3.
I co jeszcze miałeś?
Zaklęty ogień jeszcze może dodam.
Klątwa Legora.
Czekaj, ja szukam właśnie. Hello.
Grabież.
Grabież wezmę, bo też mi się przyda. Jak zaklęty ogień 1 wezmę. Tak samo do trójząba. Da się. Po 9. levelu, najsik, dobra. Kurde, nie zdobyłem dużo obsydianu.
Dobra, no to widzowie, no to żegnamy się z wami.
Czekaj, chwila, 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 czekaj.
Dobra.
Mam dużo czerni to zdobytych. Wezmę wyszanowany. O, to też można też robić.
Chwila, chwila.
Tutaj czerni złożę trochę, tutaj wezmę jeszcze zapasowo. A mam włączone na łatwe, to chyba na moby. Tam przyśpię.
8 minut dopiero minęło nagrania.
O Jezus, smaczno. O kurde. Moja mama mówi, że w ogóle mogłem założyć Discorda w przeglądarce.
No tak.
Idzie jakiś zombie.
Niszczysz to.
Musiałem wyłączyć moby. Czekaj, mam tak, ziemię trochę to sobie schowam do tej skrzyneczki. Dostałem, jeszcze inne rzeczy dostałem. Wezmę właśnie wyprzewołane czernitowe cegły.
Czekaj, może sobie wykopię.
Wygodnie. O kurde, dopiero minęło 8 minut nagrania.
Palił gdzieś na obiekcie, sprawdza.
8 minut.
Już mówiłeś mi to. Może sobie z innych bloków może.
Będzie 10 minut, kurde, nagrania. Będę miał
Albo więcej.
12.
Ostatnio pan Łukasz właśnie nagrał jakiś filmik.
na YouTube'a.
Escape'ie, przepraszam.
Na Skype'ie. Bo na Skype'ie.
I właśnie nagrał tą rozmowę, a ja miałem właśnie moje stare zdjątko.
I wstawił to na YouTube'a. Na YouTube'a.
No, na jakiś kanał właśnie, na kanale swoim, na swoim kanale wstawił. Łukasz Toma.
A jak on się nazywa?
Łukasz Toma się nazywa, hello.
Łukasz tam.
Stworzył ten kanał na YouTubie.
A co to usunął? No.
A istnieje jeszcze ten kanał?
O, 8 minut.
O, mam jeszcze... A, zapomniałem, że jeszcze mam jeszcze ten mieczyk z ostrością 1, hello.
Kurde, 9 minut minęło. 9 minut.
O kurde. Jeszcze moja ochrona z żelaznej zbroi do złotej jeszcze nic nie mam w ogóle. Mam jeszcze właśnie prędkość dusz, właśnie trochę jeden do zbroi. Przyda mi się diaksową ulepszyć, bo mam na ochronę, a to mam na ochronę 2, a to jeszcze prędkość duszy 3 nawet mam. Przyda mi się ulepszyć, a do całej zbroi dodał ciernie. Kurde.
Dopóki
I mam jeszcze wyprzewane czernitowe ceglane schody. Mam jeszcze.
No tak. No tak masz to.
Dobra. Bloku. Wezmę trochę.
Będzie 11 i będzie 11 minuta, to wyłączam nagranie.
Stworzę nowego golema. Stworzę w sumie nowego ochroniarza.
Dobra widzowie, na razie.
Ale chwila, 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 chwila. Jeszcze to nie koniec.
Dobra, dobra.
żyjemy, będzie jako takie zdrówko, wszystko będzie dobrze.
Chwilę, chwilę. Chwilę, chwilę, chwilę. Chwilę, chwilę.
Stworzę jeszcze dwa bloki żelaza. Już mam gotowe na stworzenie golema. Trwa jeszcze nagrywanie? Trwa jeszcze nagrywanie, okej. Dobra. Dobra, to zastanowię się, jak mam zrobić podłogę. To sobie zmienię na ten mieczyk. Dobra. Ciemnodębowe deski. To
Tak
przecinarka. Skrzynia. Wielka skrzynia.
Jedna skrzynia.
Kurde, nie mam właśnie z niczego zbudować. Hello.
Chwilę.
O kurde. Dobra. Na razie te światy 3 są na razie niedostępne, tylko te stare rzeczy są.
O kurde. O kurde,
Może z cegieł stworzę. Z 10 cegieł mam.
11 minut już minęło.
Kurde.
11 minut już minęło. Zaraz będzie.
Ja stworzę właśnie trochę z cegieł właśnie swoją budowlę.
Dobra. Kończymy nagranie.
Tu na razie trochę dookoła trochę zbuduję. Tu będą drzwi.
Ciekawe
To właśnie muszę trochę zmienić. Tu będą jeszcze cegły.
cegły.
Tutaj do Zbyszka.
12
Nic jeszcze nie ma Zbyszek. Kurna.
Zbyszek. Nic jeszcze nie ma Zbyszek.
Nie ma jeszcze u Zbyszka. Kurna.
Zbyszek. Duszek.
Czemu wstawiasz filmiki właśnie bez pozwolenia? Hello.
No właśnie.
To zawsze trzeba ze zgodą rodziców. Pamiętaj o tym.
Mam. Zbyszek.
Moja mama mówi, że dopiero muszę za parę lat puszczać jakiś filmik na YouTubie.
Na YouTubie.
O kurde. Mogę wysłać na YouTubie te stare filmiki, co kiedyś nagrałem na swoim kanale, na Robloxie. Było trochę fajniej, co nie? I dali mi więcej subskrypcji.
O kurde, 13
13.
minut już jest.
Co?
No 13 minut już jest nagranie. Nagranie.
O, dobra, doskoczyłem. Musiałem zabrać przy sobie właśnie stół kowalski, bo